Cześć, oglądacie GlareOneTV, ja jestem Marcin i w tym odcinku zajmiemy się rozmiarem softboxów i tym, jaki jest wpływ tego rozmiaru na rozkładanie się światła na scenie. Zapraszam do oglądania. Jest z nami Klaudia. Mamy fantastyczną stylówę, którą Klaudia opracowała. Mamy zdjęcie takie na sportowo i właśnie z pomocą Klaudii spróbujemy, jak te rozmiary softboxów działają i zaczniemy od rozmiaru 80, to jest okta. Mamy statyw przygotowany, na to jest zamocowana Vega 400 i do tego właśnie Okta 80. I teraz cały nasz test rozmiarów softboxów będzie wyglądał następująco. Będę wykonywał po dwa zdjęcia dla każdego softboxa, a mamy 80, potem mamy 120 i 150 i będę robił kadr portretowy, tak żeby ukazać Klaudię bardzo blisko, w takim węższym kadrze i kadr drugi będzie całosylwetkowy, tak żebyście zobaczyli nie tylko to, jak światło układa się na twarzy, ale też to, jak oświetla całą sylwetkę. Więc wszystko gotowe, Klaudia czeka, nie może się doczekać, widzę, na zdjęcia, więc zaczynamy fotografować. Pyk. Dobra, jeszcze raz. O, może takie zostawmy, bo jest fajne. Sprawdziliśmy softbox o średnicy 80 cm. Zwróćcie uwagę na to, jak rozkłada się światło na twarzy Klaudii. To światło jest miękkie, ale cienie wbrew pozorom są dość głębokie. Druga sprawa to przy ujęciu sylwetkowym światło jest dobrze wymierzone, pokazane na twarzy, ale dół sylwetki, czyli właśnie na nogach, mamy ciemniej. I teraz tak, zmiana z 80 na 120, czyli właśnie na ten softbox, który tu już czeka przygotowany na lampie, spowoduje dwie rzeczy i na to bym prosił, żebyście zwrócili uwagę, oglądając zdjęcia, które za chwilę zobaczycie. Światło jest fajnie osadzone na twarzy Klaudii, jest miękkie, ale również zaczyna być jaśniej na dole sceny. Także zróbmy zdjęcia testowe, zobaczycie, jak to wygląda.
No, spoko. Teraz tak kadruję do wysokości pasa, więc widzę też obie dłonie, obie ręce, nie? W całości. Dobra. Fajnie, fajnie. O, trzymaj. Okta 120 przetestowana. Zwróćcie uwagę na to, jak oświetlona jest twarz Klaudii przy tym kadrze bardziej portretowym. Są lepiej wypełnione cienie, to światło jest bardziej otaczające. Sylwetka jest troszkę lepiej oświetlona, bardziej równomiernie, bo o to w tym wszystkim chodzi. I szerzej oświetlony plan zdjęciowy. Czyli znowu większa okta, szersze rozłożenie się światła, jest ono bardziej miękkie. No i żebyście mieli pełny obraz, teraz czeka już okta 150, więc zobaczmy, jakie efekty daje właśnie taki duży softbox. Super. Wszystko super. Wszystko super. Ekstra. I ostatni softbox 150 przetestowany. Zwróćcie uwagę i znowu powtarzam, dwie sprawy. Oświetlenie twarzy bardzo miękkie. Widać, że mamy tą grę światłocienia, o którą chyba najbardziej nam chodzi, bo to ona daje ten trójwymiar i czyni zdjęcie fajnym. Pamiętajcie, że nie sztuką jest zrobić płasko równie oświetlone zdjęcie, ale fajnie, jeżeli ono właśnie ma ten trójwymiar i cienie nam to dają. I właśnie 150 daje bardzo miękkie światło, fajnie oświetloną twarz i co istotne, zwróćcie uwagę, ta równomierność oświetlenia na całej sylwetce. Więc jeżeli byście chcieli zrobić sylwetkowe zdjęcia, no to trzeba pójść w te duże softboxy właśnie takie jak 150. No i trzecia taka troszkę mniej istotna sprawa, ale myślę, że warta zauważenia, to jest właśnie oświetlenie tła, oświetlenie całego planu zdjęciowego. To też widzicie na zdjęciach przykładowych, które Wam pokazujemy. I w tym filmie to tyle. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie naszego sprzętu, odnośnie treści tego filmu, o rozmiarach softboxów, nie tylko, zostawcie w komentarzach pod filmem te właśnie pytania. Ja dziękuję Klaudii za pozowanie i za wytrwałe machanie rakietą. Jeżeli chcecie, zobaczcie koniecznie jej profil na Instagramie. Macie go podlinkowanego pod filmem w opisie. No i dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków GlareOne TV. Dzięki, cześć!